Tutaj na zakupach w L A i pokażę Wam, co kupiłam. W połowie maja wracamy do Europy i mamy taki plan, żeby znowu zrobić Eurotripa, także pod to szykuję sobie swoją garderobę. Na pierwszy ogień Frankies Bikinis. Mam mega dużo rzeczy z Frankisa, także wczoraj dokupiłam sobie tylko to bikini, bo po prostu zakochałam się w kolorze. Ale co, kocham Frankisa, ale uważam, że jak za tą cenę to jakość mogłaby być trochę lepsza. Ciekawostka, w Stanach dalej mamy bardzo popularne domy handlowe. Czyli to jest duży sklep, który ma w sobie dużo, dużo różnych marek i tylko ich najnowsze kolekcje. Wiem, właśnie w tym sklepie można kupić stacjonarnie Skimsy, także wczoraj skusiłam się na ten kombinezon. Skimsy naprawdę oddałaby moje ostatnie pieniądze. <laughs> No to jest tak piękne. Przez długo nienawidziłam jeansów, ale ostatnio wróciła mi faska, także kupiłam dwie pary. Jedne takie. Takie bardziej vintage z krótką nogawką, no są naprawdę ekstra. I ta druga para, nie jestem pewna, czy mi się podoba. Trochę kwestionowalny wybór, ale w sumie do topów na lato. Użyłam jeszcze okulary, bo sobie nie mogę znaleźć pary, która mi pasuje. Marka Desi. Nie mam pojęcia, że staram się upraszczać też swoją garderobę w tym czasie, to kupiłam sobie takie zwykłe czarne konwersy na platformie. Odkrycie tej marki nie ma w Polsce, ale absolutnie się w niej zakochałam. Marka nazywa się Brandy Melville i to są rzeczy, które noszą takie nastolatki i takie cool girls w Stanach. To jest marka z basicami, takiej bardzo dobrej jakości, bardzo czysty skład podobno i są bardzo tanie. <laughs> Także kupiłam sobie masę takich topików, shortów. Nie wiem, czy będę... Może w tych na przykład mogłabym spokojnie iść na ulicę. W ogóle w Stanach dziewczyny chodzą tak. Wiem, że w Polsce to jest outfit, w którym raczej byście nie wyszły, ale w Stanach totalnie laski właśnie wychodzą w takich shortach, topie i do tego konwersy albo nawet klapki. Mm. No zobacz, jakie słodkie. Tak dla porównania to te shorty kosztowały dwadzieścia dwa dolary, a topik osiemnaście dolarów. To na Stany to jest naprawdę dobra cena. Dzięki, że oglądałyście. Mam nadzieję, że milutko Wam mija ten weekend.